Keiji, naprzód. Pokaż mi, gdzie to było. Pokaż, gdzie to było dokładnie.
No tutaj, no w Binko, no. Zaczepili mnie, potem wsiadłem na rower, uciekałem, gonili mnie.
A faktycznie stoją, e!
RKZ.
No, są i oni.
Haj, słyszę ich.
Ja rozpoznam ten pizdowaty głos.
Serio?
Jamare.
Kurwa za pielgrzymka.
O!
Co to jest kurwa za pielgrzymka?
Nie twój interes zasrany.
Powiedziałem, że się zobaczymy.
Panie, to jest ciekawe, co to za pielgrzymka jest.
Masz jakiś biznes tutaj?
To jakiś biznes.
A ty czego tu szukasz?
Zależy, o co chodzi.
Pytam się, czy masz tu jakiś biznes.
Zależy, o co chodzi, a co ci nie pasuje.
Jak wiesz, o co chodzi, to stąd wypierdalaj.
No dobra, to...
Kurwa masz
No to
Proty ty!
Masz 3 sekundy, kurwa, żeby
Morda.
Słuchajcie.
Drugi raz twój waka na tira chce oberwać?
Słuchaj, ja mogę być też odważny. Raz mi stąd, nie słyszałeś?
Drugi raz.
3 sekundy masz.
No drugi raz, no.
Tak?
A ty co, jaja ci wróciły z dupy?
A tobie
Tak.
Miałeś spierdalać.
A jaki wy problem macie?
No jo. Nie mam nawet ochoty z wami gadać.
No to odpierdalaj, no co ty to robi?
I ma kazoku.
Oj, kurre! Nożem, kurwa! Ej, kurrie! Aj, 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 cioto, cioto, mande, cioto, cioto, sajba to mande! Cioto, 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 cioto! Aj, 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 aj! Nie garo, nie garo! Trzy, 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 trzy.
Yokazoku!
Aj. A, sere. Szybko, haj, haj.
Jeszcze raz pokażę ci się na Tokio.
Dobra, Olak bez jajca. On i tak ma cipę. Nasza baba jest męższa niż on. Ksa! Jamero. Wszyscy? Chyba wszyscy.
Powiedział, że jest gejem, coś takiego. Nie wiem.
Nam powiedział, że nie jest gejem.
Jak na razie nic nie sprzedaję.
Jakieś informacje sprzedajesz.
Informacje mówisz?
A nie?
Chciałbyś jakąś informację?
A biegasz od ludzi do ludzi. Myślałem, że coś tam sprzedajesz, też chciałem kupić.
Nie, nie, jeszcze nie.
No, zawiodłem się. No dobra, to nie jest.
W razie co, to wiesz, szukaj czarnego kurwa z kitką, nie? To wiesz, o co chodzi.
Tanaka opowiada, że ich lider, czyli Kang Pae, czyli Ciąg Pae, wzywał policję na miejsce zdarzenia.
Pierwsze co przybiegł, to od razu
Pierwsze co zrobił, to wzywał policję.
Chłopaki, wy nawet narko nie umiecie sprzedawać, czy co?
Ha? Doszta, nandajo.
Maskę sobie załóżcie, kurwa, chociaż.
Po chuj nam maska.
Ej.
Tak. Wyglądam, widziałeś, jak wyglądasz, kurwa.
Ciągnij się stąd.
Spierdalaj!
Też mogę ci Dobra, czekaj, zadzwonię, kurwa, jak was jest pięciu, to ja sobie pięciu i...
Uso! Uso!
Ale to ty dzwonisz, ziom!
No dobra,
Ale to ty tu podjeżdżasz.
A,
Ja też ci trochę roboty dorzucę.
Ciemera! Oj, nie trafiłem za muszlę. Aj, aj, aj.
Zajmiesz się tym.
Ari, ari, ari,
Ari, ari, ari.
Nezumi czyściki były. Opracowaliśmy Tank Top Technique. No niewtajemniczonych robi to duże wrażenie. Oj, Tiger Apu Breaking Down jest przereklamowaną techniką. Kontra na niego jest Tank Top Technique Elephant, zwaną inaczej właśnie Elephant Technique. Muszę się nauczyć bitki, jeszcze nie widziałem gdzie w akcji.
Zmobilizuj ludzi. Trzymaj ich w gotowości do bitki. Aj?
Oj! What to
Twoja robota. Dostajesz pozwolenie.
So. Mini Tokyo Gas Station. Nigero kyodai, nigero! Nigero.
Jojo to jakaś cipka. Jeżeli chodzi o May, to musi się wiele nauczyć, ale wygląda na twardą babę.
Przeklepane przez obie głowy.
Gdzie kurwa pod murkiem? Murków jest mnóstwo jebany skośniaku.
Chcecie tu siedzieć?
To musicie płacić.
Kanida.
Kanida, kanidacja! I zostałeś sam, co? Co ciekawego mi powiesz dzisiaj? Charlie, Charlie, Charlie Wong. Charlie Wong. Był właściciel nieudanej restauracji Shaw Noodle na skrzyżowaniu Ginger Street i Palomino A w środku małego Tokio.
Ciekawa sytuacja. I co tam ciekawego ma do powiedzenia? Pan Ciąg?
Tak sobie myśli, że może wstąpi do Akademii Policyjnej. Wiesz co? Dobry pomysł. Spierdalaj stąd, tu serojo bakero.
No, daję indiro. Przed biurko. Haj, haj.
Sonda rewo szteru kena zona zero.
I teraz
Jarosz temera.
Wysłałem Kenjiego na robotę.
Kenjiego.
Haj.
Przyniosą fanty. Ręczysz za tym swoim paluchem.
Haj.
Lepiej się upewnij, że te fanty przyniosą.
Haj.
Zapytaj się, czy ktoś jeszcze ma jakąś sprawę.
Oj. Sada rewo szteru kendo żarne zo.
Aj, baka jarro.
Żeby jajec nie się
O, moja mogunta jarro.
Namen no korra.
Dobra.
Oj, suge, suge.
Subarashi.
Suge.
Stali przez te drzwiczki, przepuścili nas,
A, oni są za łuku.
Przeszli,
normalnie nic nie robili. Nic.
Dobra, nie obchodzi mnie to.
Na pewno Kangpae?
Są, są!
Nandayo.
Panie Heihachi, może pan tak pierwszy nie idzie, bo...
No to idźcie szybciej.
A kto będzie za liderem podążał?
No chodź!
Jaja się schowały! Ej, ty ma tego redu na nandę jak re!
Tego chcemy.
Weźcie jednego, jednego, za tym, za tym! Hajo, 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 hajo!
Wyciągają, wyciągają sprzęt, wyciągają sprzęt, wyciągają sprzęt.
Już? Już? Chcesz się bawić nożem?
To wyciąga!
Ciotto sajbato to te monde!
Wyciągnęli
No chodź! Kono jaro! Oj! Napierdolić go! Raz! I Matanaka! Schowaj to lepiej, bo ci te gały powyrywam. Co? Zajmijcie się nim! Kono jaro!
A, kurwa mać!
Co, łap się za to, gdzie jest mój ojciec?
Tutaj, tutaj, mamy go, tutaj jest!
Kono jaro, ej maja!
Broniłem pana Heihachiego, broniłem!
Dobra, bierz go! Idziemy szybko! Co z nim jest?
Ale gdzie ma... No dostał nożem.
Ściągaj go, Haja, i wzywamy pogotowie. Nie ma czasu. Hajaj, Raizo, na górę, na górę! Wezmę już pogotowie. Kso, uciskaj ranę, baka, nie mam czasu się z tobą zająć, bo widzę, że tu wszyscy zajęci są. Bo to wy, haj? Kang Pai. Kang Pai. Zaczęło tutaj się troszeczkę chyba za dobrze czuć, moim zdaniem. Było wszystko ładnie, nawet wiesz co, pierdoli mnie to wasze graffiti tak naprawdę. Mieliśmy fajny sparring na stacji. I było fajnie, tak? Był fajny sparring, honorowy. Co prawda ja przegrałem, honorowy. Moi się nie rzucili na was, wasi na nas. Okej. Ale potem? Cs. Albo macie sklerozę co 5 minut, a w tym wam pomogę. Albo jesteście głupi niż sznurówka od buta. Dlaczego? Dlaczego ciągle wpychacie kij w mrowisko? Czego? Moglibyśmy żyć w zgodzie. Nawzajem handlować, wspierać się. Może jesteśmy pierdoloną mniejszością w tym kurwa fucking country, fuck pierdolonym kraju.
A wy? A wy wolicie umrzeć. Umrzeć za? Za co tak naprawdę? Za to, że nosicie imię Kang Pae? Okej, zrozumiem to. Jak najbardziej. Ja bym umrał za moją rodzinę. Ale dlaczego wy robicie to specjalnie? Czemu stajecie się pilotami kamikaze? Rozkazy? Ktoś wami rządzi wyżej, wam to każe? Posłuchaj mnie. Jeżeli teraz wyziekniesz się Kang Pae, to daruję ci życie. A jeśli nie, to zaprowadź mi tego, kto wydał taki rozkaz, żeby zlikwidować Kazuku Hebi w Los Santos. Słyszałeś? A ja. Na pamiątkę. Tanaka, trzymaj oko.
Kakreł.
Dosyć ciekawa zabaweczka.
Dobra, zawijajmy się stąd.
Haj.
Szkoda psa, ale zadzwonię po pogotowie. Nie chcę mieć jakiegoś szczyla na koncie. Nawet na to nie zasługuję, żeby umrzeć z mojej ręki.